Dobra, nagrywamy.
Dzień dobry dzień dobry.
Oho! Oho!
Nie!
<laughs> On...
Zamykaj, zamykaj! Zamykaj!
Budę!
Eins, zwei, drei!
Dwie placki! To wstęp. Prosimy o wstęp.
Nagrywamy drugi raz wstęp, ponieważ nas atakował. I zapraszam do subskrybowania kanału i miłego oglądania. Zapraszam. Tam jest Czarnuch.
Uwaga, uwaga!
O!
Najważniejsza rzecz w grze.
Nie!
Dlaczego ta gra?
Czaszka! Znaczy 4! 3, 4.
Czaszka...
A Andrzeja!
Andrzeja! <laughs> Ble, ble, ble.
A!
Dobra, zabieram Andrzeja ze sobą, bo jest dobrą osobą.
Bo to...
Hello.
Teraz tylko nie umrze. Bo co potrzebuję...
Tak jest. Challenge: nie umrzeć.
Nie?
Uwaga, kości. Kości, uwaga, kości!
Andrzeja! Kręgosłup Andrzeja.
Kręgosłup Andrzeja. Jak dobrze pójdzie, to go całego poskładamy.
O to chodzi.
Dobra, mamy wszystkie części Andrzeja. Myślę, że będzie zadowolony.
No jak ty mu dajesz tą rękę?
Uwaga! Dzieją się rzeczy.
Juhu! Został potrącony przez tir i teraz go... O kurde!